Dzień dobry, kochane farmazonki. Mam nadzieję, że wy mi dodacie chociaż troszkę energii dzisiaj, bo szczerze mówiąc, wypiłam kawę dzisiaj rano i latałam na czczo do pół do drugiej, załatwiając sprawę przygotowań do moich urodzin, bo jutro kończę 49 lat i już nie wiem, co o tym myśleć. No. Wczoraj trochę sprzątałam. Dzisiaj jeszcze kupowałam, co tam trzeba. Oczywiście okazało się, że nie kupiłam tego, co trzeba jeszcze wszystkiego. Oczywiście pomyliłam się w żarówce, miałam kupić białą, a kupiłam żółtą żarówkę LED i nie ma zwrotów. I takie tam przyziemne, kochani, problemy ludzi. Ludzi. Przygotowania, dzisiejszy temat. Przygotowania do urodzin w obliczu przebudzenia duchowego, kochani. Nie wiem, zawsze mówię, że nie wiem, ile z Was w Polsce też takie coś przeżywa. Jak sobie z tym radzicie? No u mnie jest tak różnie. Raz by się chciało, ja mam tak, że raz by się chciało latać na lamperii, a raz by się chciało być tym człowiekiem jak dotąd. Ale co? Jest jak jest. Przygotowuję się. Jutro przyjadą do mnie znajomi z Wrocławia. Będziemy świętować jak dawniej.
Po ludzku. Na to konto, kochani. Wczoraj spotkałam taką panią w parku, która miała taką piękną szminkę. Więc pytałam, co to za szminka? Ona mówi, a wie pani, taka zwykła, z Rossmanna. Mi się bardzo podobał kolor. Ja sobie taką kupiłam na urodzinki. Jakby wam się podobał. I to jest firma Eveline. Kolor Velvet Matte 501. Kolor jest taki bardziej jak tutaj widzicie. Zaraz, gdzie ta kamerka jest? Tutaj. Ale na moich ustach wygląda tak bardziej czerwono. Ale to tylko tak wygląda do kamery, bo w rzeczywistości jest taka jak tutaj. Wam pokazuję. Jeszcze z takich przygotowań, no to trzeba jakieś sobie zrobić spa przedurodzinkowe. I też Wam bardzo polecam. Kupiłam sobie i zawsze kupuję. Jak mi się kończy, to zawsze kupuję, bo to jest super. Sól z Morza Martwego. Jako jeszcze jedynego takiego morza, gdzie dawne mikroelementy były dostępne. Naturalna sól do kąpieli z Morza Martwego. To kompozycja cennych makro i mikroelementów, wapnia, magnezu, potasu, żelaza, manganu. Posiada właściwości odprężające oraz pielęgnacyjne. Kąpiel z jej dodatkiem doskonale relaksuje, łagodzi napięcie i zmęczenie. Jednocześnie oczyszcza, zmiękcza i wygładza skórę, wpływając na poprawę jej kondycji. Sól nie zawiera aromatów ani barwników. Ja Wam polecam. Jakbyście chcieli sobie zrobić domowe spa w swojej wanience. No ja robię się na bóstwo na urodzinki. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Co jeszcze? Kochani, byłam w Action po żarówkę właśnie. No i a propos naszych takich przemyśleń i spisywania jakichś myśli, jakiejś inspiracji, to są piękne, piękne takie zeszyciki. Ops, z rachunkiem, ale wiecie. <clears throat> Brak perfekcji to jest super, nie ma nudy, można sobie pisać tutaj. Ma taką bardzo milutką, fajną, inkrustowaną opraweczkę, ale są różne kolory. Jak lubicie. I dla chłopców też są niebieskie na przykład, jakby chcieli. A chłopaków.
No. I tak, i takie sobie trochę zrobiłam małe przyjemności, żeby wrócić do siebie. Bo łudzę się, że jeszcze wrócę trochę do tej ludzkiej świadomości. Ale ta dysocjacja jest dosyć duża i no inaczej postrzegam rzeczywistość. Tak, ktoś też tak miał, to wie, o czym mówię. Lub nie wie, bo nie jest świadom tego, co się z nim dzieje. Myśli, że świruje czy coś. Bardzo Wam polecam tą herbatkę jaśminową z aloesem, którą reklamowałam w shortsie. Czy opowiadałam o nim, reklama to tam wiecie. Ale jest po prostu normalnie Tunezja się kłania. Rewelacja. Nie trzeba żadnych cukrów dodawać, nic. Zresztą ja już nie używam od tygodnia wcale cukru. Jasność umysłu powraca. Może jeszcze powiem, to miałam robić w kolejnym odcinku, ale drogi przebudzenia duchowego, kochani, co mi przyszło do głowy. Jakie mogą być? Ja wyróżniam trzy. Jak ktoś wyróżnia jeszcze jakieś, to może napisać w komentarzu, żeby inni wiedzieli. Pierwsza to jest droga spontaniczna. Po prostu jesteś gdzieś i nagle cię oświeci. Druga droga to jest droga w medytacji może, w jakimś takim bardzo głębokim stanie relaksu. A trzecia droga to jest pod wpływem kompleksowej traumy. <clears throat> No i w moim pojęciu, bo u mnie tak było, to jest droga hardkorowa.
Prawdopodobnie Bóg nie dotyka nią ludzi, którzy nie dadzą sobie z tym rady, więc zakładam, że wybrał mnie, ponieważ nie jestem jakimś leszczem. Jako jego część. No i tak, kochani. Trochę dzisiaj pomarudziłam. Jutro imprezka. Może coś nagram z urodzinek. Tortu nie będzie, bo u mnie się wszyscy odchudzają. Więc będzie jakaś tam pewnie mafinka ze świeczkami. <laughs> Kocham Was, pozdrawiam i życzę miłego dnia. Buziaczki.